Technologia wiatrowa wiatraków lądowych nie jest zupełnie neutralna dla lokalnych społeczności. Ona wpływa na krajobraz, na to, w jaki sposób funkcjonujemy w naszych lokalnych miejscach zamieszkania, więc to nie jest coś, co jest zupełnie neutralne. To ten system energetyczny, do którego byliśmy przyzwyczajeni przez dekady istnienia, był bardzo scentralizowany. Oczywiście często się zdarza, że mieszkamy obok dużych elektrociepłowni, widzimy te kominy. Zasadniczo jednak ten prąd był produkowany w miejscach, które były oddalone od te, tego, gdzie mieszkaliśmy, tego miejsca, w którym, w którym mieszkaliśmy. To w ciągu ostatnich lat bardzo się zmieniło. Energetyka weszła w życie obywateli, można powiedzieć. Mieliśmy rewolucję fotowoltaiczną. Mamy obecnie dwadzieścia trzy gigawaty mocy w elektrowniach P V. Mamy jedenaście gigawatów mocy w lądowej energetyce wiatrowej, więc widzimy te wiatraki w panelach fotowoltaicznych oczywiście, więc my widzimy, my dostrzegamy i tak naprawdę półtora miliona z nas, półtora miliona Polaków ma panele fotowoltaiczne na swoich domach i już produkuje ten prąd na własne potrzeby i dostarcza go również do sieci.
Ja tylko przerwę. P V, czyli w panelach fotowoltaicznych. Mhm.